Dziś w troszkę dłuższej rozmowie niż zwykle Kuba Kochanowski. Myślę, że nasi kibice z chęcią posłuchają, jak podsumujesz te 3 sezony spędzone w Asseco Resovii.
Myślę, że też chętnie je podsumuję.
Chciałabym zacząć rozmowę od naszego sukcesu, którym niewątpliwie był ten puchar. Jak świętowaliście po meczu, po całej tej dekoracji w tym dniu?
Nie było też za dużo czasu, żeby zrobić takie duże, duże świętowanie, bo w tym sezonie kalendarz był bardzo napięty i musieliśmy się już praktycznie przygotowywać do następnego meczu ligowego. Ale udało nam się zostać w szatni, posiedzieć kilka godzin po meczu, napiliśmy się przysłowiowego piwka czy dwóch i trochę to był też taki czas, żeby po wielu problemach, które wcześniej mieliśmy, żeby się trochę zrelaksować i uśmiechnąć i w końcu nawet odetchnąć z taką ulgą, że w końcu osiągnęliśmy sukces w tym sezonie. Wtedy myśleliśmy, że był to pierwszy sukces i jakby, że wstępujemy na dobrą drogę ku następnym.
Powiedziałeś o tych problemach. Mieliśmy ich kilka. Odpadliśmy z Ligi Mistrzów, nie udało nam się zdobyć medalu Plus Ligi. Wiele osób przed sezonem twierdziło, że mamy znakomitą drużynę na papierze, że możemy osiągnąć mistrzostwo w tych rozgrywkach. Ty też tak uważałeś przed sezonem?
Zdecydowanie. I wbrew pozorom wiem, że może głupio to zabrzmi z perspektywy tego, że zajęliśmy czwarte miejsce, ale wydaje mi się, że naprawdę niewiele nam brakowało do Mistrzostwa Polski. Jestem przekonany, że gdybyśmy wygrali ten drugi mecz półfinałowy w Jastrzębiu, to dodałoby nam to naprawdę wiatru w żagle i myślę, że bilibyśmy się w finale jak równy z równym. Nie mówię, że bylibyśmy faworytem finału, ale na pewno nie bylibyśmy tam chłopcami do bicia. A tak przez to, że uciekła nam ta końcówka czwartego seta, to już w meczach o trzecie miejsce też chyba każdy kibic widział to, że myślimy dalej o tym, że byliśmy krok od finału, a musieliśmy się jeszcze zmotywować na te mecze o brąz i no niestety nie udało nam się tego zrobić.
Ten mecz z Jastrzębskim Węglem okrzyknięty był przez wielu meczem sezonu Plus Ligi. Czy według ciebie faktycznie to było najlepsze widowisko? Jak to czułeś?
Tak mi się wydaje. Też nie byłem na bieżąco z każdym jednym meczem Plus Ligi, bo siatkówki w tym sezonie było dużo i wszystkich meczów też nie oglądałem w telewizji, ale praktycznie każdy, który się wypowiedział na ten temat, kibic, powiedział, że ten dwumecz to generalnie była najlepsza rywalizacja w Plus Lidze w tym sezonie, więc wydaje mi się, że tak było.
A czy był jeszcze jakiś inny szczególny mecz na przestrzeni tych 3 lat, albo jakiś szczególny moment, który zapadł ci w pamięci?
No na pewno rywalizacja z Zawierciem rok wcześniej, czyli sezonu 22-23, kiedy zdobyliśmy brązowy medal i to był pierwszy medal dla Asseco Resovii Rzeszów od wielu lat. Wtedy się czuło, że i kibice, i my naprawdę mocno się cieszymy z tego, że wróciliśmy na podium, że też wywalczyliśmy to prawo do gry w Lidze Mistrzów w następnym sezonie. To na pewno było czuć, że Rzeszów świętuje. No a oprócz tego myślę, że też mocno zapadnie w pamięć ten finał właśnie Pucharu CEV, bo jednak wznieść puchar to zawsze jest coś wyjątkowego.
Co prawda nie widziałam tego, ale słyszałam, jak mówiłeś do chłopaków po meczu z Warszawą, że uroniłeś łezkę po meczu. Co wtedy czułeś i czy to prawda?
To prawda. Nie spodziewałem się tego ogólnie, bo często przed takimi wzruszającymi momentami są takie sygnały, że ta łezka zostanie uroniona. Rozmyśla się o tym, czy przygotowuje na to, że jakiś tam ważny moment w życiu się kończy, a tutaj ta łezka była taka niespodziewana, nie sądziłem, że ją uronię. Wydaje mi się, że doszło to do mnie po prostu, że z wieloma wspaniałymi ludźmi się będę musiał pożegnać praktycznie za kilka godzin, kiedy wysiądziemy z autokaru i może to do mnie tak doszło nagle i dlatego ta łezka się pojawiła.
Emocje cały czas towarzyszą tej siatkarskiej drodze. Chciałam też zapytać o to, że w trakcie sezonu podejmujecie decyzję, gdzie będziecie grać w kolejnym sezonie. I czy to też wiąże się z jakimiś emocjami, które później przekładają się w jakimkolwiek stopniu na wasze, twoje zaangażowanie czy motywację w treningi, w mecze, które trwają obecnie?
Wydaje mi się, że nie ma takiego zawodnika, który przynajmniej na najwyższym poziomie, powiedzmy w tych drużynach, w których my regularnie gramy, te drużyny, które pretendują do zdobycia medalu Plus Ligi. Wydaje mi się, że nie ma takiego zawodnika, któremu by to przeszkodziło w motywowaniu siebie codziennie do dalszego treningu, do dalszego grania i do wygrywania. Bo Wydaje mi się, że wszyscy jesteśmy profesjonalistami i mimo tego, że rynek tak wygląda w tym momencie, że te kontrakty podpisuje się dość wcześnie, bo w połowie sezonu, to nie przeszkadza nam to w treningu, nie przeszkadza nam to w graniu, nie przeszkadza nam to potem w walczeniu do końca na boisku, bo tak jak mówię, jesteśmy profesjonalistami, a ja też wyznaję taką zasadę, żeby dać z siebie wszystko zawsze w tym momencie, w którym jest się teraz, bo przyszłość to jest jedna wielka niewiadoma. Mimo tego, że ktoś może pójść do jakiegoś klubu wielkiego w Polsce, za granicą, to tak naprawdę nie wiadomo, czy przyszłość pokaże, że będzie nam dane rywalizować w tych rozgrywkach, rywalizować w tych klubach, bo tak jak mówię, przyszłość to jest jedna wielka niewiadoma. Jeśli chodzi o karierę sportową, to trzeba żyć chwilą i dawać maksa wtedy, kiedy jest na to szansa, kiedy gramy każdy następny mecz, każdy następny trening.
Mówisz o tych zmianach, przejściach z jednej drużyny do drugiej. Naszą drużynę w tym sezonie zasilił Karol Kłos i często pojawiały się wasze wspólne zdjęcia z wakacji. Wydawać by się mogło, że jesteście kumplami poza boiskiem też. I czy to prawda? A jeśli tak, to czy ten sezon wspólny jakby rozwinął waszą więź, czy może zadziałało to na minus i gdzieś były między wami jakieś utarcia może? Pytam, bo Karol przyszedł, a ty uciekasz.
Nie jest to tajemnicą, że z Karolem nie jesteśmy tylko kolegami z drużyny, że nasza znajomość to jest coś więcej niż znajomi z pracy. Od wielu lat już z Karolem się przyjaźnimy i tak jak mówisz, spędzamy razem wakacje, jesteśmy też w stałym kontakcie między sezonami. Ten sezon dał nam trochę więcej czasu ze sobą. Na pewno nic między nami nie zepsuł, <laughs> że tak powiem. Myślę, że poznaliśmy się jeszcze trochę lepiej i ta znajomość, mam nadzieję, że będzie kontynuowana mimo tego, że w klubowej siatkówce się teraz rozstajemy.
A czy były jeszcze jakieś relacje, które myślisz, że będą trwały na dłużej? Ludzie, których tutaj poznałeś przez te 3 lata?
Myślę, że tak. Na pewno były takie relacje, które wiedziałem, że będą dobre i że będą dalej rozwijane. A stworzyłem też z niektórymi taką relację, której się nie spodziewałem, która na pewno zostanie ze mną na lata. Nie chcę tutaj wymieniać nazwiska, bo żeby nikt się nie poczuł urażony, że akurat jego pominąłem albo
Mhm.
żeby nikogo nie postawić przed taką sytuacją, że może ja tą relację lepiej postrzegam niż on.
No właśnie, a on nie.
Dokładnie, także nazwiskami nie będę rzucał, ale <laughs> naprawdę przez te 3 lata poznałem tutaj wiele wspaniałych osób, które będę pamiętał na długo.
Czyli zawarcie wartościowych relacji mamy odhaczone.
Zdecydowanie.
A czy uważasz, bo w zeszłym sezonie byłeś najlepszym blokującym ligi, czy masz takie poczucie, że rozwinąłeś się przez te sezony tutaj w Rzeszowie też indywidualnie, jako jednostka?
Myślę, że tak. Każde miejsce jest inne i specyficzne i w każdym miejscu zawodnik musi delikatnie dostosować swój styl gry do tego, w jaki sposób funkcjonuje drużyna. I na pewno każdy taki sezon rozwija nas jako siatkarzy właśnie przez to, że musimy delikatnie zmieniać ten swój warsztat, żeby dobrze się dopasować do drużyny. Także myślę, że na pewno odchodzę stąd jako o wiele bardziej świadomy i technicznie lepszy siatkarz.
Na twoim Instagramie można było przeczytać, że to były 3 udane lata w Rzeszowie. Z czym będzie ci się kojarzył Rzeszów?
Pierwsza myśl to chyba pełne Podpromie. Od razu jak ktoś za, nie wiem, kilka miesięcy, pół roku powie mi tylko jedno słowo klucz Rzeszów, to myślę, że przed oczami będę miał pełne Podpromie i te właśnie mecze, czy w tym sezonie w fazie play-off, czy w zeszłym sezonie też w fazie play-off, to jak kibice nam kibicowali, jak krzyczeli z trybun, generalnie jak też się cieszyli i bawili tym, co my robimy na boisku. Myślę, że to na pewno będzie do zapamiętania na długo, długo.
To myślę, że to jest dobry moment, by popatrzeć w tamtą kamerę i powiedzieć im parę słów, na które naprawdę zasługują.
Tak, nie robię tego pierwszy raz, ale prawdopodobnie ostatni, przynajmniej w tym okresie czasu, ale wszystkim kibicom, którzy aktywnie nam kibicowali, wspierali nas w trudnych momentach i po sukcesach, bardzo chciałbym podziękować. Będę was na pewno pamiętał wiele, wiele lat i mam nadzieję, że gdy będę wracał na Podpromie, ciepło mnie przywitacie, ja na pewno będę czuł się jak w domu.
A mogę cię też zapytać o twoje dalekosiężne plany właśnie. Czy widzisz siebie na przykład grającego gdzieś poza granicami kraju, czy dla ciebie Polska to jedyny słuszny wybór na granie?
Im starszy jestem, tym dalej mi do wyjazdu za granicę. Kiedyś myślałem, że to jest pewne, że prędzej czy później wyjadę za granicę, żeby spróbować swoich sił. Myśląc o zagranicy, miałem na myśli zawsze Ligę Włoską. A teraz jest coraz więcej czynników, które zatrzymują mnie tutaj w kraju. Po pierwsze też taki czysty rynek siatkarski tak się pozmieniał, że na mojej pozycji akurat będąc Polakiem o wiele bardziej opłaca się zostać w kraju. I nie mówię tutaj o względach finansowych, ale po prostu Plus Liga jest tak mocna i tych miejsc w klubach, które chcą bić się o Mistrzostwo Polski, jest tak dużo, że po prostu jest w czym wybierać. Możemy tutaj zostać i rywalizować na najwyższym poziomie. Po drugie dochodzą też czynniki prywatne, czyli relacja z moją drugą, lepszą połówką. Też wszyscy znajomi, którzy są tutaj gdzieś w Polsce, także im starszy jestem, tym bardziej też doceniam takie małe rzeczy, żeby może niekoniecznie patrzeć tylko i wyłącznie na to, że ja jako Kuba Kochanowski jestem siatkarzem, ale też jestem człowiekiem i muszę też dbać o to, żeby te rzeczy pozasportowe trzymać blisko siebie i no zdecydowanie w Polsce jest łatwiej to zrobić.
Czyli prawdopodobnie będziemy cię dalej oglądać na polskich parkietach.
Tak jak już tutaj kibicom troszeczkę zdradziłem, jak będę wracał na Podpromie w przyszłych sezonach, więc tak, na Podpromiu będzie można mnie w przyszłym roku jeszcze zobaczyć minimum raz.
<laughs> Ale zanim ligowe rozgrywki, wraca do nas kadra Polski. I masz teraz czas na małe wakacje, czy od razu wracasz do pracy?
Traktuję te małe wakacje jako czas, żeby gdzieś tam zresetować głowę i ciało, ale siedząc w domu, bo to też nie wszyscy o mnie wiedzą, ale jestem domatorem, jestem generalnie fanem siedzenia w domu na kanapie, w ten sposób spędzania wieczorów, grania w Heroesy albo oglądania jakichś tam seriali.
I grania w Heroesy.
Tak lubię odpoczywać. Oczywiście gdybym miał trochę więcej czasu, niewykluczone, że wyjechałbym gdzieś za granicę na takie prawdziwe wakacje, ale tego czasu wolnego dostałem tylko tydzień, więc wykorzystuję to właśnie w taki sposób, żeby zrelaksować się u siebie w domu, gdzieś tam wypić kawę na ogródku, czy wieczorem poleżeć na kanapie. To jest taki rodzaj relaksu, który ja bardzo lubię.
Mhm.
Tak się zastanawiałam, czego ci życzyć w podsumowaniu tej rozmowy. I wiem, że w twoim siatkarskim dorobku brakuje Mistrzostwa Polski, co jest troszkę niesamowite. No ale z drugiej strony jestem trochę rozdarta, bo wiadomo, opuszczasz nasz klub, więc niekoniecznie chcę ci tego życzyć.
Mhm.
Czy dla ciebie to jest faktycznie takie twoje teraz top marzenie siatkarskie, aby zdobyć Mistrzostwo Polski, czy może jest coś innego, co byłoby bardziej cenne dla ciebie?
Jeśli chodzi o siatkówkę klubową, to faktycznie brakuje mi już tylko tego Mistrzostwa Polski w sumie, także no życzyłbym sobie tego, żeby to Mistrzostwo Polski w końcu kiedyś zdobyć, ale myślę, że o wiele ważniejsze jest to, żeby pozostać w zdrowiu i po prostu mieć fizyczną możliwość w każdym roku walczyć o to Mistrzostwo Polski, żeby nic nie przeszkadzało, żeby ta kariera układała się w taki spokojny sposób z sezonu na sezon, żeby nie musieć martwić się o swoje zdrowie, o żadne rehabilitacje, tylko po prostu rywalizować sobie w tej Plus Lidze i myślę, że jeżeli to będzie mi dane, to prędzej czy później to Mistrzostwo Polski przyjdzie, a nawet jeżeli nie przyjdzie, to myślę, że nawet bardziej satysfakcjonujące byłoby to, żeby mi nic nie przeszkadzało w tej mojej sportowej karierze, żebym na spokojnie mógł sobie po prostu przez nią przebrnąć.
Mhm. A jeśli chodzi o reprezentację kraju?
No to chyba nie jest żadna tajemnica, czego cały kraj nam życzy i co my byśmy chcieli zdobyć, szczególnie w tym roku. No to upragnione Mistrzostwo Olimpijskie myślę, że jest gdzieś tam z tyłu głowy każdego kadrowicza już od wielu, wielu lat, a poprzedni sezon też na pewno rozbudził apetyty tym, że zdobyliśmy 2 złote medale. Ale czas pokaże, tak jak mówię, na to musi się na pewno też wiele rzeczy złożyć. Jedną z głównych tych rzeczy na pewno będzie zdrowie, także życzcie nam kadrowiczom przede wszystkim zdrowia, a jeżeli to zdrowie nam dopisze, to my już zrobimy wszystko, żeby jak najlepiej się przygotować do igrzysk.
Ja ci dziękuję w imieniu swoim i całego klubu i całej pewnie rzeszowskiej społeczności za te 3 sezony w Rzeszowie. I nie mówię do widzenia, może do zobaczenia.
Przyszłość, tak jak mówiłem, jest niepewna i nieodkryta, także ja na pewno nie mam zamiaru tutaj się z kibicami żegnać. Zobaczymy, co czas pokaże. Na Podpromie w roli gościa na pewno wrócę, a i być może kiedyś znowu będę gospodarzem.
<laughs> Do zobaczenia.
Dzięki. <laughs>